A co ja robi?
Cześć, witam bardzo serdecznie, z tej strony Lissu, a to jest kolejny odcinek z Farminga. Oczywiście dzisiaj jest ze mną cała ekipa, czyli jest Smaniak, Marek, Brunhilda i Kamins
To już nagrywasz?
Dobry.
i Marek <laughs> i Marcin.
Witam.
Hej, cześć, witajcie, jestem Gram.
Nie cała, nie cała.
No.
Wszyscy są, którzy mają
Nie, czarka
Jest cała ekipa,
być na to.
nie ma.
ale no cała ekipa grająca.
O Jezu.
I co, ja dzisiaj sobie talerzuję, tutaj od razu po ścierni tego.
Nie ma.
Tam sobie tnie Esmanek.
Mhm.
Kamiś odwozi, a Marcin nie ma co robić, a Marek nie wiem co robi.
Jadę kombajnem kopać
Chodź.
Mogę siać.
marchewkę.
O, chodź, idziemy Marka oglądać. Chodź, idziemy do Marka.
Tak?
Chodź.
Biegnę. I chciałem biec normalnie jak człowiek, ale się nie da.
To po, po chodniku idź. Uwaga, mija ich slalomem. Darek, Marek, jedziesz?
Mhm.
O kurde, dobra, dawaj w prawo odbijaj.
Na pięćdziesiąt siedem sobie idźcie.
No, wiem, odbijamy w prawo już, Marcinem.
I po ile ma karotka jest?
Nie wiem.
Nie, trzy stówy ponad.
No to nie wiem, dzielimy to na trzy?
No nie, już mówię trzy stówy na czysto już.
Nie, no co ty.
Aha, aha, no dobra. Się przesypę.
Bo to kosztuje tysiąc za tonę.
Pewnie jak, jak buraki pewnie sypie, obstawiam.
Zobaczymy.
Ej, to by nie miało być ona dwa?
Coś mi tak wydaje.
Okupowe?
Yy,
Nie.
Ale to jest jak okopowe chyba chodziło o ziemniaka i buraka, tylko tak.
Nie.
No to miało być na dwa.
nie, właśnie.
Na trzy.
Na dwa mówiłeś przed chwilą.
Na trzy. Dobra, zobaczymy ile ton wysypie i tyle. No a mi się wydaje, że na trzy, bo tak, tak jak będzie tak sypała kapusta, na pewno na trzy. Bo jak ja zarobiliśmy, jak my zarobiliśmy z Marcinem siedemdziesiąt tysięcy, jak kupaliśmy,
No.
to na trzy tak jest to dużo, bo to jest dwadzieścia tysięcy.
A to co jest takie różowe?
Kapusta y, czerwona.
Kapusta czerwona.
Nie, Borothol.
Hm.
No, czyli kapusta czerwona.
No to jest.
Tak, to jest kapusta czerwona.
Aha, dobra. Ale proste pole, o Boże, jak tu można się w gnojce ładnie wkopać, o Jezu, i tutaj, i tutaj, o jo. A oni mają proste.
A ile drzewa na środku?
Ej panowie, bo sąsiedzi kupili pole, my też musimy.
Dobra, jadę po pożyczkę.
Piotr, nie będziemy gorsi.
Jak na, jak na Wielkopolskę, pięćset tysięcy.
Ja też biorę.
Jo.
Ja to wygląda jak pomarańcze z jakimiś...
Właśnie. Robimy...
No co? sto tysięcy pożyczki max.
Ro, robimy ten dofinansowanie na młodego rolnika piętnaście tysięcy od łebka.
Tak. Dobra.
Mamy trzy, na szczęście.
A Marek ma trzydzieści koła.
piętnaście tysięcy od łebka, jak, jak wleci dwudziesty pierwszy odcinek.
Dobra, dobra.
No bo my tak zawsze robimy, zawsze tak robimy na każdej serii.
A wiesz, że jeszcze jest nagranych dwanaście?
Ale jak będzie wrzucony na YouTube'a dwudziesty pierwszy.
No dobra. Nie no.
Ej.
To, bo by to by nam nagrane z sześćdziesiąt odcinków.
<laughs>
Ej, ale ta marchewka bez kitu wygląda by była pomarańcza z jakąś pietruszką na górze, nie?
Z pietruszką na górze.
Jak ci dosypię, Mar Marek?
Nie, bo to takie zmutowane...
Też ja jadę na pole.
Właśnie, Marek, ja ci życzę powodzenia.
Z, zmutowane marchwie.
Marek, ja ci życzę powodzenia w odwożeniu, nie?
Jeszcze... Może tu jest marchew, fajna, biała, góry.
Takie...
A nie, macie nową...
O kurde.
Macie nową przyczepę, to, to nie.
Taka odmiana piet... pietruszki, taka odmiana, wiesz? Bo niektóre są, to są te takie, wiesz, wyrośnięte, wiesz, z tamtego roku jeszcze.
A, to zawsze wyjaśnię.
Te, te z tymi dłuższymi końcówkami mają po prostu.
A. O, rozumiem.
Ja idzie on czy nie? A, już jest.
Drogę zaczął kopać.
Dobra, już się, wiesz, rozgrzewa.
Czekaj, bo ja nie wiem, jak tu wjechać.
No, w pole. Wiesz, ugniatasz przed sobą.
Ale lipa.
Ej, ty ugniatasz chyba przed sobą, co?
Też nie ugniata.
Nie, to nie ugniata.
Nie no, co ty.
A z boku nie ugniata?
Nie, to jest tak zaprojektowane, że to nie da się tym ugniatać.
Ja jestem, żeby to na, na dwa.
Ja tam zaprojektowane.
Ja skakuję, żeby zobaczyć, ile mu spnęło.
Ja też spróbuję, ale nie mogę. Teraz to w kombajn.
Ja też.
Ale to wygląda jak pomarańcze, no.
Jestem.
Jak pomarańcze.
Ile ci sypnęło, Marek?
Eee, tonę czterysta.
A jeszcze paska nie zrobił.
Jak ty tam skoczyłeś? Ej, to wygląda naprawdę jak pomarańcze.
Dlatego mówię, trzy stówy to naprawdę jest tego du- jedna trzecia z tego naprawdę jest dużo. Właśnie, czemu my nie zasieliśmy takiego czegoś?
Ej.
Mam jeszcze jedno pole, co siać?
Esmaniak.
No ale cesarkę trzeba kupić, albo siewnik do kukurydzy, nie wiem co to tam trzeba.
Hmm. Cześć.
Na przyszłość kupujemy taką kombajn do tego, do tych marchewek i w ogóle.
Dobra. Dobra.
Przyda się.
dwanaście headerów różnych, każdy inny.
No tak.
Mhm.
A weź później ogarnij, który od czego jest.
No właśnie, ja tak gadałem z Marcinem, nie?
Nie da się.
Ale te sto, sto euro za wypożyczenie to nie jest dużo.
Jak jest sto euro?
Chyba.
dwieście.
No, za, za
dwieście.
Za header, za header dwieście.
header. No to na.
dwieście, dwieście.
No to na dwa nawet.
A nie, czubato sypie, czubato.
No to.
Kamil, od kiedy sypiesz najpierw tylnią przyczepę, a nie przednią?
No bo tylnia była w połowie zapełniona, to już do maksa walenie.
No. Bo była tylnia pod sześćdziesiątką. Znaczy pod czterdziestką, później ty zabrałeś czterdziestkę, ja podczepiłem sześćdziesiątkę.
Tak, tak.
I później ja odczepiłem, bo talerzuję.
Ogólnie Kamil, jak na moje, to powinno ta niebieska chyba latać pierwsza, czy ten ogólnie...
Nie da się, nie da się, nie da się.
Czemu się nie da?
Bo zaczep, yy, ta z przodu nie ma zaczepu. Nie, ta z tyłu nie ma zaczepu z tyłu działającego. Więc ta z tyłu nie ma z tyłu i dlatego jest z przodu nie mogę do tyłu podjąć.
Działającego.
O, helikopter. Ty panowie, to nie no, w tym sezonie bym sobie odpuścił jeszcze to okopowe, a tak to za, za, w następnym sezonie bym coś walnął.
Tak, wszystkie trzy pola marchwi.
Nie.
No tak, i będą, wykupimy może nowe przyczepy i wtedy będzie tak...
Tylko wieszcie, żebyśmy też nie przesadzali z tymi okopowymi, bo naprawdę to jest, pieniądze są w tego wciul, nie?
Albo nie. Jak, jak kupimy nowe przyczepy, to wszystkie trzy pola lecimy w marchwi.
Wiesz, że jak kupimy nowe przyczepy, to też sprzedamy raczej.
No to jednak jeszcze trochę będą, a później się sprzeda. Wtedy będziemy paroma zestawami odwozić marchew, bo taka to się nie wyrobią.
No, na jeden zestaw to nie ma sensu nawet wchodzić.
No.
Ty Marcin, tak naprawdę to już możemy zaraz zaczynać siać tutaj po tym, nie?
No. Tak mi grę odmuli.
Marcin, co ci komputer nie działa, czy co?
Właśnie ustawienia chyba graficzne zmieniłem, chyba dlatego mi wyrzuca. Bo ten komputer ogólnie od pewnego momentu jest y, jakiś taki dziwny. Okropnie.
Słowo, słowo dziwne mówi wszystko, nie?
Smaniak, ile, ile nam? Ile nam wchodzi na tą przyczepę?
osiem ton.
O Boże.
No mówię ci, życzę powodzenia w tym włożeniu.
No Smaniak skończy kosić, będzie miał robotę. Będzie zasuwał.
A, a se nałożę.
No, ty się nawozisz, bo ja już mam osiem ton.
A ile wykopałeś pasków?
Nie wiem, z pięć?
Mówię, wykopiesz wszystko, sprzedasz wszystko, to będziemy gadać o cenie, nie?
No. I tak za ten...
Się zastanawiam, czy nie sprzedać rzepaku lisu.
Za sześćset pięćdziesiąt nie ma szans.
Za
A po ile jest ogólnie?
Takie, taka cena jest za jęczmień.
osiemset. My po tyle sprzedaliśmy.
Rzepak?
Mhm. Ale nam nie był potrzebny, znaczy wiesz... Potrzebny. I tak nie mieliśmy go na magazynie, bo nie mamy magazynu, no ale to tam szczegół.
Eee, co mam siać? To było?
E,
Żyto.
Pusto masz?
cztery godziny.
Co?
Żyto.
Marek.
Tak, to jak to się nazywa?
To jest jeden po Soulgem coś tam.
Marek.
To jest jedno, jeden, jeden
Co chcesz?
A jaka była cena za, jaka była cena za żyto, za y, cięcie?
dalej w siewniku po tym co siałeś.
Rogan?
Co?
Sorgo coś tam dalej. I później następne.
Jaka była cena za usługi? Cięcie.
czterysta.
czterysta. Od siódmej do jedenastej.
No to trzy godziny. cztery godziny.
cztery godziny, tysiąc sześćset.
Weź się ktoś zapłacie.
Ej. Się Rogan nazywa? Lisu?
Nie wiem już, weź sprawdź. Na tłumaczu.
Chociaż się na upraw po angielsku nauczymy.
Hm.
Ja pamiętam, jak Kamil coś tam...
To nie jest jak na ry? A nie, Sir, a to nie jest Circe? Czy coś takiego?
Rysia, to jest ryż.
<laughs> No wiem.
Ej. Pamiętam, jak w gimnazjum Kamil coś chciał po angielsku powiedzieć o, o rolnictwie, nie? Nawet nauczycielka nie wiedziała, co ma powiedzieć, nie? Ja bym wtedy był rozwalony.
No to nie pamiętam tego.
Coś było, że ten...
Roggen, Marcin.
Tak, to to na pewno?
Tak Lisu kazał.
Dobra, to sieję. W dupie to mam.
No nie pamiętam, a to Evertoska?
No, no, no. O Boże, ale to ugniata.
Blokowanie produktu.
Ps.
Kogo? Jakiego produktu?
Ej, ile mam siać na godzinę?
dwanaście.
dwadzieścia.
No, dwadzieścia? Dobra.
Ale tnie, masakra, nie da się łazić.
No ale dlaczego? Normalnie ping mam, F P S y mam.
Tutaj jeszcze się nie wbrałem w pole Marcina, bo co?
Ale tylko ja myślę, jak tu jeszcze mam
Ej, dzbany. Dzbany miał tylko siać Marcin, a nie ty jeszcze.
Czemu?
No coś tu nie zadążę, ja nie zadążę tego talerzować.
Zdążysz, zdążysz. Ale chłopaki trochę będą mieli w tyle, o Jezu, o Jezu.
Kurde. No, co będziemy w tyle.
Może tutaj się worać w granicy, co?
Sam się woraj w siebie.
No bo tam się worają ładnie. Ale jak ładne pole teraz jest.
Pięknie. Tak, że aż drzewo walę silnikiem, bo kółko wali.
Siema, siemanko.
Cześć, cześć.
A ty to kogo gadasz? To nie, to znaczy w sezonie, to z Marcinem wezmę się za drzewo. Albo kto tam będzie, weźmiemy się za drzewo i to się wora w granicy.
Ja włączę te czasami średnią ustawienia farmingu, a nie najwyższe jakie istnieją.
Ja tam gram na wysokich.
Bo, bo ja mam po dwadzieścia trzydzieści F P S ów, mordo.
Albo nie, na średnich gram.
Nie gram na wysokich coraz.
Ja też gram na średnich. Ja muszę zmienić.
Ja na niskich.
A najwyższe jakie istnieją.
Nie, bo ja, ja mówię podczas nagrywania, podczas robienia live'a, to po co mam ścinać live'a? Czemu mi się odpowiedzieć farminga?
Czyli nie, bo ogólnie ja zawsze grałem bez modów, wszystko działało i trybiło, a teraz gram z modami i tak wie, wiecie jak to działa.
Coś zastanawiam.
Mhm. To tak jak u mnie. No teraz nagle mam czterdzieści F P S ów, nie wiem skąd. Wyłączę kamerę ze środka. Nadal sześćdziesiąt.
Czemu masz jak odpowiedzieć farminga?
Nie wiem.
Tobie coś się pokazuje. Mi nic nie pokazuje się ze Steama.
Nie wiem.
Ja ci powiem Marek, ja ci powiem Marek, nie? Chyba przydało się wy- wypożyczyć przyczepę.
Mm. Nie. Będziesz jeździł z tym.
Nie?
Szkoda pieniędzy, trzeba zarobić.
Jest.
My byśmy wam pożyczyli, ale jednak mamy złomy po pierwsze, a po drugie mamy
Blisko.
Coś, coś jest ma jak wyremontować bizona, to teraz się mecz.
załadowane.
E, to blisko, e, to, e, to mogę wyjść tutaj. Łe.
Ty tak cicho gadasz, Smak.
Ale jakby się wiedzieć? Wszyscy śpią.
Snajper? Snajper?
Domyśl. Domyśl się.
Wszyscy śpią.
Bab.
Ty godzinie śpią u ciebie?
No, ty u mnie już dawno też.
U mnie też.
No my też.
U mnie nie. U mnie dopiero życie zaczynają.
Jezus.
Mam tu jakieś imprezę, to wszyscy piją o tej godzinie jeszcze.
Ale u mnie nie ma imprezy i nikt nie pije.
O, Marco Farminga.
I co, agregat to szybciej. Weź ten agregat tutaj z agregat kawałek.
O, to jest agregat.
Jak mamy teraz siać? Przez środek mamy siać?
Ej, w ogóle jak ten odcinek wolno leci, ja pierdzielę.
Kto nagrywa?
Ja!
A jo, ty nagrywasz.
Ty jesteś głupi.
O kurde, a ja mówię o Ewe, a... Mm.
No, my też, nie? O,
No ja mówię lokowanie produktu, a ty... Y, co? E? A kogo ci chodzi?
jak ładnie sypie, nie? Ej, ogólnie mi y, cement sypie na przyczepę.
To faktycznie cement taki.
Nie?
Cement.
Słodko.
Nie dław się. Chomikiem.
Nie dławię się.
Wypluj chomika z ust.
E.
Nie żyj go. Bo Marek robi tak, żeby on był płaski.
To się zmieścił w końcu, odgryza boczki.
Ty to jaki w końcu ten olejek kupiliście?
Masz, tnij. Daj ściątkę.
Te mango? Z tym czymś?
Czarną porzeczkę z mango, tak.
Jak to smakuje?
Jedź tym. Nie paliłem tego, nie wiem.
Ciulowo. Bo jest tam czarna porzeczka.
Trójka czy jak to jest?
To jest zerówka, bo nie miałem ten.
O.
Nie mam y, nikotyny, bo nikotynę trzeba dokupywać za trzy złote.
Jutro jedziesz z Zuzią do Zuzi, to kup.
No jutro jadę po chcesz.
Nie, to w dupie.
Jutro jedziesz, a nie. Edem, a Word tak średnio po drodze.
Word mam na szesnastą.
No mówię, ale byś chciałem powiedzieć, że tak jak będziesz jechał do Wordu, to skup.
Nie, to za późno już będzie. Znaczy za późno.
To pospiesz się.
Ej.
Zamknij dupę! Kuźwa, kuźwa czwórkę włączyłem w tym.
Na co my zbieramy pieniążki?
Teraz zbieramy pieniążki na...
Pole.
Na...
Łyse pole.
Nie wiem na co.
A.
Nic na co?
Na pole.
Hm.
Na pole?
No to ci, no, tego, czterdziestkę trzeba pojechać wyremontować. O właśnie, silnik przyjechał z remontu, nie wiem czy mówiłem.
No, ale nas zabieramy.
Kamil z nim jeździ.
O właśnie, no.
Ja jeżdżę.
A no to jeden, no ale podobnie macie.
Ja jeżdżę. Nie, ja jeżdżę.
Ty?
No, kobita gra w farminga.
Nie, ty jeździsz.
Ja jeżdżę.
No.
Ty jeździsz, no.
No ogólnie przyszedł silnik z remontu, wygląda tak samo jak ten, nasz nowy, stary, znaczy no wiecie o co chodzi.
Nie wiem jak.
Yy, to się dowiedz. Przyszedł z remontu, no czterdziestkę na pewno będzie trzeba wyremontować. Ym, może sześćdziesiątkę, ale wątpię na razie. No i przyczepę, nie?
Czapy może trzeba zagadać. Muszę chłopaki dać numer do tego gościa i zagadać się.
Nie wiem.
Z dwanaście jedenaście tysięcy was kasuje i tyle.
A, buty się może u kogoś znajdzie. Czy jakie wy macie buty?
Masa.
A, podwójne, no.
Podosiano mamy. No.
Czemu Kamil się, a Marcinie?
Bardziej się
Bo...
Bo ja, ja tam się nie pcham.
wpierdala, jak zawsze.
Okej.
No tak Lissu robi, a nie ja.
Dzisiaj mamy na ścisk, wszystko robi, to ja podziękuję.
Tylko wiesz, że ja mam talerzówkę niecałe trzy metry, a ty masz, a wy macie silnik sześć metrów.
Osmaniak, wracasz już?
Mhm. Znaczy dopiero jadę.
O, ja, ja wyjmę berło, czekajcie.
Nie wiem o co chodzi teraz Kamisiowi. Za pierwszym razem nie wiedziałem.
Babuśka poszła?
<laughs>
Mama śpi. Dwie godziny temu.
Kurde, pięć...
No to ma
Zadawał się.
Pięć tych pięć, yy, jak to się nazywa? Pięć szufladek yy, otwiera, żeby wyciągnąć swojego elektryka.
No i to już ca cały czas leży na komputerze, jak się ładuje, albo po prostu leży na, przy monitorze.
No. Ja tam mam w dupie, jak się wyda, to się wyda. Powiem, że zapalę zerówkę i w dupie. To jest urządzenie do robienia chmury.
Kamień?
No.
Powie, wejdź na Facebooka.
Pieniążki.
Powiedz mi, co o tym sądzisz.
Już ci Lisu mówię, ile dostaliśmy, weź zapis sobie. Za przyczepę jedną. siedem tysięcy osiemset trzydzieści pięć.
Zapraszam na odcinki z Bądkowa, Esmaniak. Mm.
O.
siedem tysięcy ile?
siedem tysięcy osiemset trzydzieści pięć.
Lissu kazał. Generalny.
osiemset ile?
trzydzieści pięć.
Dobra, siedem tysięcy osiemset.
No ale i tak cena jest wszystko do ustalenia, więc...
I osiemdziesiąt osiem tysięcy.
Do zero mi się klikło.
Ale przyczepka też fajna.
No, mi się mega podoba.
Maniak.
I do takich okopowych akurat by była, nie?
O. Ale to wszystkie ceny z Olixa ogarniamy, nie?
No i weź to po podziel na trzy.
Tak, wiem o tym.
To nie będzie nawet dwa tysiące.
O, już Seba pisze. Seba, y, kochanie, polecicie mi do dwa zero D jakiś fajny wydech, żeby brzmiało jak V dwanaście.
Seba tak napisał? Weź mi wyślij S S A.
O nie, Seba, aha, tymczasem na grupie B M W, co byście polecili? A B M W E dziewięć siedem, dobra.
Ale na Seba czy jak?
Znaczy gru-, jego ta grupa, nie? Ta szybkie auto za grosze, nie?
Weź mi wyślij S S A, o co chodzi.
Dobra, nie chce mi się. Na kompie jestem.
No to zrób print screena.
A w dupie mam to, tyle mi się nie chce strać z tym. Wejdź sobie na Messengera, na, na Facebooka sobie poszukaj. Marcin.
Ale jeden, jeden plus wam powiem, nie? Przejechałem, bo nie zauważyłem, że mam stówę, nie?
Hmm.
Się, się marchew nie ugniata chociaż.
No mówię, że ten kombajn jest tak zrobiony, żeby się nie ugniatało.
Dobra, Marcin, może siać już.
Co?
Może siać.
Tak.
No. Proszę, o, są jaki poprawi. Weź zrób popsuć jakie są. No tak fajnie, Marek, weźmiesz ten i zaczniesz dmuchać, to fajnie z tych, tych wywietrzników leci. Nie?
O!
Ej, wie, wiecie gdzie fajnie dym Zepeta wygląda? Jak ja mam tą wysoką klawiaturę. I jak Rudy wdmuchiwał w klawiaturę.
Trzeba przetestować.
To jak kozacko wyglądało. Bo ja mam tą wysoką klawiaturę.
No czarek, czarek ma, czarek ma płaską, więc tak średnio wyglądało.
O, czekaj, spróbuję swoją, ty, nawet tak nie próbowałem jeszcze.
Tylko że ja mam wysoką, ja mam dobry centymetr, jak nie półtorej przeskoku, nie? Klawisza.
No ja też.
On foni się... Nie, tak dupowo.
Ale fajnie, a do dupy.
Ja w, ja w ogóle monitora nie widzę.
<laughs> Ty, ale ja też mam teraz takie momenty, że patrzę, patrzę, nie widzę nic, nie?
Okulary.
Hm.
Gdybym tak dobrze, dobrze docisnął tak do dwudziestu pięciu minut, to bym zrobił te pole raczej.
To dociskaj.
Więc na powiedzieć, to zaciśnij.
Ej właśnie, Smanek, miniaturka.
Jeszcze masz tam robota, robotę.
Jo, robota, roboty mam na cztery przyjazdy gdzieś.
No to jak skończysz to
My też.
Jo, tak skończę za wojen, mhm.
Leć, leć, Smaniak, zróbmy. My zdążymy.
M- ładnie się ustawić możemy to z Marcinem.
No to kiedy?
Bez kitu.
Teraz.
Daj stepnę.
Czekaj chwilę. Tak, ładne ustawienie. Dobra. Nie, sorry.
Mamy tak stać, czy jak?
Fotograf, fotograf oceń.
Właśnie, nam też może zrobić po to.
Tak, żeby było widać wszystko.
Bliżej.
Ile ty zapierdzielasz kamień z tym silnikiem?
Dobra, Kamil, stój.
piętnaście.
No, no to super.
Kamil, stój.
Logika.
Stój, Lisu.
Aha.
No gdzie jesteś, Lisu?
Ja jeszcze myślałem, że już zdjęcie zrobione. Kamień miałeś jeździć silnikiem dwanaście.
Aha, a mi te nie działa. <laughs> Tak go ustalić.
To jest dziesięć. Już mogę jechać?
Nie.
Coś napije.
Ja odpalę wsteczne światło.
No i przypomnijcie mi, żebym opisał dzisiaj odcinek. Albo rano, albo po, po graniu.
Dobra. Dobra. Po, pojechali.
Spoko.
Miałeś poprzeczniak zrobić, Lisu.
Spoko. Coś musiałem do miniaturki się ustawić.
Mogę jeździć trzydzieści na godzinę? Sieć?
Tak.
Niu.
Tak jak um, Smanak w pierwszym sezonie.
Tak. No, jutro muszę jechać do Marka, bo mi się olejek skończył.
A ja mam ile lisu?
osiemdziesiąt.
Nie. Ja mam osiemdziesiąt.
Tak.
Mam teraz...
Ale butelka sto dwadzieścia.
Tak, ale teraz mam drugą osiemdziesiątkę. sto sześćdziesiąt mililitrów.
A ile kasy?
Po co ci druga osiemdziesiątka?
Co?
Po co ci druga osiemdziesiątka?
Od Rudego mam, bo się wymieniliśmy.
A ile kasy?
Co? Ja za swój?
No.
Ja taniej zapłaciłem niż ty za swój. Bo ja dwie dychy zapłaciłem.
Za osiemdziesiąt mililitrów?
No.
Mhm.
O kurde.
S, y, Lisu jest świadkiem.
cztery mililitry za złotówkę, a ty płaciłeś dwa mililitry za złotówkę.
No ja muszę się kiedyś z wami przejechać.
Spoko.
Dajcie znać, jak będziecie gdzieś jechać. Wtedy.
Tanio wychodzi.
Ja tam codziennie jeżdżę.
No, mi się nie chce się nie... Trzeba się gdzieś wybrać, może na tory, na jakieś kręgle, czy coś do plaży, do Maka.
No, po, Plaza Mac to nie to, to nie ta strona.
Mm.
Co Edem?
Jak nie?
Jak nie? Będziesz wracał to?
Cicho bądź.
Do K F C?
No weź cykami siedź sama, nie?
No.
Nie możesz jechać sam.
Tam na kręgle sobie pojadę, dobra.
Czemu nie?
Może, możesz się ze mną do Zuzi przejechać.
Tam, tam.
A mnie już nie zaprosi, co za cwel.
Nie będę wam ranki u ten, przeszkadzał w ręce. Nie no, przejadę się kiedyś.
Mm.
Spotkamy się, powiedzmy, może przy okazji się kiedyś spotkamy.
Ty szmaciarzu jeden.
Nie wiem, jak ona nawet wygląda, ale może przy okazji się spotkamy.
To ładna jest.
Nie wiem, bo jak Zuziwa w ogóle chodzi, nie wiem, gdzie ona mieszka. Nie wiem, gdzie wy do niej chcecie jechać.
Chełmży. siedem sześćset.
Do Chemży.
Gdzie ona mieszka w ogóle?
Chemza.
Chełmży.
Ta?
Chemza. Ni?
To się drze.
Chełmża.
To gdzie, to gdzie wy?
Chemza ni.
Do Chebrza, to i to w do inną stronę.
No ale ona w Toruniu pracuje.
No i pewnie.
Gdzie?
W Maku.
Chemza.
Gdzie?
Chemza.
No zamknij się.
W Chemży pracuję. W Toruniu w takim miejscu jak Chemza.
Weź Marek napisz. Bo, bo ja nie wiem, co do mnie gada.
Chemza.
To zazdrosny jest chyba.
Pracuję w Chemza.
Na pewno jest zazdrosny.
O co, o Zuzie?
Na pewno.
O mój Boże. Nie no, ładna jest, ale to muszę przyznać, ale nie.
Nagrywasz to?
Czemu ja... Ej.
Nagrywasz to? Tak, <laughs> nagrywasz to?
Tak.
Nagrałeś to?
Tak.
Bo ma to na odcinku.
Ej. Jak, ej, czemu mówicie o ładnej lasce, a ja kurwa jeszcze ani jednego zdjęcia nie widziałem?
Ja też nie właśnie, <laughs> tak się zastanawiam, bo ojce.
Chemza! Ej, mogę wysłać ci czterdzieści z McDonalda.
<laughs> Tak. A, a mi gdzie chciałeś?
Ona w McDonaldzie robi?
No, na mieście.
To jedziemy.
A to ja mogę
Chcesz, Marcin?
O dziewiętnastej, o, dziew- o dziewiętnastej nowa
Tak, wyślij.
Dostanę coś za darmo?
sześćdziesiątka. Jo, łeb.
Loda.
Dobra, i o. Ja zostawiłem się obijaka w spaciarzu, specjalnie go zostawiłeś.
<laughs> Specjalnie.
Lisu, ty to będziesz wycinał, czy nie?
Co? Nie, a co mam wycinać?
No to podeślę jej odcinek.
I właśnie też tak.
Spoko, to nie pogadamy już więcej.
Czyli zazdrosny.
Marcin, Kamień, nie wiem ile ty zapierdalałeś, ale powyżej, po, powyżej dwudziestu, nie?
<laughs> Nieważne. Dogoniłem cię przynajmniej. Dogoniłem cię chociaż.
O, Smaniak jedzie, super, bo ja pełen stoję.
Ale serio, powiedz kiedy wysyłasz, to, to skończymy gadanie.
Spoko.
Czemu? Czyli jednak zazdrosny jest, czyli jednak coś jest na rzeczy.
No.
Boi się.
Coś jest na rzeczy jednak.
Dobra, koniec.
Bo ja bym to tam miał wyjebane, no dobrze.
E, kończymy ten odcineczek. Zapraszam do komentarza, subowania, pisa pisania komentarzy. Zapraszam na poprzedni odcinek do Smaniaka.
Mm.
Zapraszam na kanał Marcina Kamisia. Nie zapraszam do Marka. Do następnego, trzymajcie się, cześć.
Byłem grałem, pa!
Euro.